Sławek, e, środkowy obrońca czy defensywny pomocnik?
No, można powiedzieć, że tu i tu. Ta pozycja gdzieś tam, gdzieś tam jest, nie jest mi obca i dużo grałem na środku pomocy, dużo na środku obrony, także obojętnie. Zawsze, zawsze gdzieś tam daję z siebie wszystko i czy na obronie, czy na pomocy, także tutaj wszystko robię, żeby jak najlepiej grać.
E, Zapytaliśmy o to ostatnio Kubę Szczypka, teraz zapytamy Ciebie, odwracając pytanie. Czego Sławomir Szeliga może nauczyć Jakuba Szczypka na pozycji defensywny pomocnik?
Czego? No to trzeba spytać się Jakuba, czego, czego on potrzebuje. Na pewno jestem otwarty na to, jeżeli będzie chciał jakiejś pomocy, czy podpowiedzi, jak, jak, jakie zachowanie, czy różne, różne, w różnych sytuacjach jak się zachować. Także ja jestem otwarty na to, żeby, żeby mu pomóc i po to tu jestem.
E, W piątek mecz z Hutnikiem Kraków. E, Czego spodziewasz się po tej drużynie?
Na pewno wiemy dużo o Hutniku Kraków, jakie, w jakim ustawieniu gra, gdzie ma swoje bolączki, ale my myślimy o sobie, jak my mamy grać, jak gramy, jakim ustawieniem i czego trener od nas wymaga. Wiemy wszystko, także miejmy nadzieję, że wszystko zrobimy i będzie ten mecz dla nas wygrany.
Dziękuję Ci bardzo.